Dzień dobry, witam Was dzisiaj we Flandrii i jadę tym razem o pięć fragów do zadania specjalnego. Mam rozegrać pięć bitew, w których tyle fragów będzie mi się udawało zdobyć. Nie jest to wielkie wyzwanie, chyba że gajdziny się do tego dołożą, to wtedy jest pod górkę. Mapa już jest jakiś czas w grze i na początku grało mi się tutaj bardzo fajnie, a potem przestało tak fajnie być. Na dzisiaj Flandria jest moim zdaniem raczej dla niszczycieli czołgów albo innych pojazdów, ale z dobrą optyką. Te przestrzały tutaj są bardzo długie i Tygrys sobie nie zawsze radzi, nie zawsze udaje się namierzyć przeciwników na tak duże odległości, więc przestałem mapę lubić i gram raczej tak zachowawczo. A w moim przypadku zachowawczo wygląda tak, że jadę na środek mapy, na punkt B i tam zaczynam yy, poważną grę. Zdążyliśmy stracić już dwa punkty. Na punkcie B jest już drużynowy, teraz zaczyna go zbijać. Mam nadzieję mu w tym pomóc. W przejmowaniu tego punktu przede mną jest Challenger. Stracił gąsienicę, a ja w tym momencie próbuję zająć lepszą pozycję, znaleźć kadłub. No i Challenger zniszczony, a kolega przy mnie zniszczył też Hellcata. No, zaczął się naprawiać, przestał, a niech sobie robi co chce. Chciałem mu pomóc, niech sobie radzi sam. Punkty przejęliśmy, drużynowi przejmują też punkt A, punkt C, a na punkcie A nie wiadomo co się dzieje. Tam jest mój plutonowy, są też dwa czerwone pojazdy. No a ja z tego środkowego kapa będę próbował wjechać jak najdalej na po-, pole czerwonych, zamieszać, trochę im popsuć krwi. Jest tutaj M cztery A jeden, jest też M osiemnaście. M osiemnaście z krytykiem zatrzymany. No i kolega sam się wysadził.
Tyle, że ja zdążyłem wystrzelić do niego, no i musiałem czekać na przeładowanie, żeby to M cztery A jeden zniszczyć. Przede mną jest jeszcze Sherman, a na punkcie A nikt plutonowemu nie pomaga. Ten Sherman schowany za wzniesieniem. Podjadę sobie do niego. No nie podjadę, bo już go nie ma. Za to w tym momencie będę mógł od tyłu podjechać do yy, kapa i tam spróbować jakoś plutonowemu pomóc. Nie było przestrzału. Zginął jeden z czołgów na punkcie. Zostały jeszcze dwa, teraz zginął drugi. Został tylko ciężar K W jeden. No i tu powalczymy już razem z plutonowym. Nie wiem, co to jest za niszczyciel. Nie udało się trafić do K W, a plutonowy przejmuje kapa. No K W tak się ustawiło, że nie bardzo mam jak do niego strzelić. Do tego jest obrócony w moją stronę. Pierwszy strzał nieudany, drugi krytyczne, a kawulca dokończył plutonowy. No skoro tak długo tutaj stał i walczył, niech sobie ten punkt przejmie. Ja jeszcze tylko oddam strzał w stronę M trzydzieści sześć. Tam trochę bardziej po prawej stronie jest jeszcze P V K V. No a że wygląda na to, że będziemy mieli wszystkie punkty przejęte, no to tak jak na początku chciałem jechać, tak teraz będę jechał właśnie jak najdalej w stronę, w stronę respa. No i tak jak mówiłem, napsuć krwi czerwonym, niech nie mają lekko. M sześć A jeden, ściągnięta gąsienica, jeszcze raz M sześć rozwalona. No i niestety zaczynamy tracić punkt B. Nie ma to wielkiego znaczenia, bo mamy pozostałe punkty, przynajmniej na razie. No i tutaj jest ten P V K V, a niżej, troszkę bliżej mnie jest też T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Pod dwie lufy to tak nie bardzo mi się uśmiecha wyjechać, ale też stać tutaj nie ma wielkiego sensu.
Swoją, swoją część zadania już mam zrobioną. Zniszczone M cztery A jeden, więc yy, to, co miałem zrobić, to zrobiłem. Mogę teraz ryzykować nawet stratę czołgu. Ten teciak. Tylko trafienie, rykoszet po wieży. Na szczęście teciak też nie strzelił celnie. No i kolega zginął. Zdążyłem się przed nim przeładować. Podjeżdżam już coraz bliżej respa, tylko że do punktu A tam się zbliżają czerwoni. Następny M cztery A jeden. Tutaj jest T P V K V. Stracił działo. Musi to naprawić, a ja w tym czasie go rozwaliłem. Jeszcze od prawej strony z respa zaczął do mnie strzelać Singh. Tutaj R trzy na dystansie Tygrys West. Trochę słabo ten strzał przymierzony, nic się tam nie wydarzyło. Tygrysa skończył któryś z drużynowych. Ja już mam włączonego kapusia. No i byłoby dobrze się wycofać, pomóc jeszcze raz plutonowemu, bo tam z tym ciężarem się strzela. A ten ciężar to jest I S jeden zniszczony. Jeszcze raz próbuję tutaj namierzyć R trzy. No i R trzy zniszczona. To chyba była R trzy. U S M, no nieważne, frag zrobiony i z respa wyjeżdża T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, tylko trafienie. A szkoda, bo mam czternaście bombowców, gajdziny o dziwo dołożyły od siebie aż trzy. No i była nikła szansa na atomówkę, ale nikła, bo było za mało czasu, żeby liczyć na wylot i zrzucenie tej bomby. Tak czy tak zdobyte dwa żółte medale, część zadania zaliczona i z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!